Niektóre męskie ubrania są zabezpieczane, aby dotarły w jak najlepszym stanie do klienta poprzez przyszywanie pewnych miejsc. Jeśli nie rozprujesz ich przed założeniem, może to czasami wyglądać trochę jak noszenie okularów przeciwsłonecznych z naklejką marki na szybce. Polecam zdecydowanie zdjąć te szwy. Witam na Czasie Gentlemanów. Nazywam się Łukasz Kielban, a dzisiaj opowiem o tym, które elementy garderoby wymagają takich zabiegów, w których miejscach powinniśmy ciąć, a które szwy powinniśmy zostawić w spokoju. Zapraszam. Do tego odcinka jako przykład wziąłem marynarkę, ponieważ będziemy głównie mówić o odzieniu wierzchnym, ale zasady, o których wspomnę, dotyczą również płaszczy czy bardziej formalnych kurtek. Dotyczy to także damskiej odzieży, zwłaszcza żakietów czy marynarek, a także płaszczy. Te zasady nie dotyczą raczej już ubrań sportowych, a także koszul i spodni. Nawiążemy również do kamizelek, ale wystarczy nam ten jeden przykład. Wejdźmy od razu w temat. Zaczniemy od najczęstszego błędu, jaki widuję u osób na ulicach, ponieważ też najłatwiej go zauważyć. Zdarzało mi się, że nawet pewną medialną osobę uratowałem przed wystąpieniem w taki sposób w telewizji, ale także widywałem taki błąd na zdjęciach w sklepie marki, w której prezentowano swoje ubrania na modelu, a zdecydowanie nie powinno się tego robić. Mianowicie mam tutaj na myśli o przeszytych szlicach tylnych w marynarce albo płaszczu. Szlice to są rozcięcia z tyłu marynarki. W tym wypadku mamy dwa szlice, jest to klasyczne rozwiązanie. Czasami bywa bardziej luźne jedno rozcięcie z tyłu i są one przefastrygowane pojedynczą nicią w kształt krzyża, po to, aby się nie defasonowały, aby się nie wywracały podczas transportu, podczas przekładania z wieszaka na wieszak, aby nie powstało tu zagięcie, które następnie należałoby prasować, albo żeby klient nie otrzymał pogniecionego ubrania. Dlatego takie krzyżyki możemy tutaj znaleźć właśnie na marynarkach, żakietach, płaszczach i koniecznie powinniśmy to rozpruć od razu po zakupie i wystarczy tak naprawdę nożyczkami do paznokci delikatnie tutaj podważyć, przeciąć taki szew i wyciągnąć wszystkie resztki nitek, żeby one tam nie zostały i nie psuły efektu. Jeśli tego nie zrobimy, marynarka czy też płaszcz nie będą się dobrze układały, ponieważ już nawet tutaj widzimy, że zamiast ta część materiału spływać prosto do dołu, jest trochę ściągana przez front marynarki do przodu i podczas chodzenia, podczas siedzenia będzie to bardzo widoczne.
Aby taka marynarka dobrze się układała, musi mieć to rozprute. I czasem oczywiście popełniamy ten błąd, ponieważ jest to przeszycie w dokładnie tym samym kolorze, co sama tkanina i możemy dojść do wniosku, że to jest może zamysł projektanta, ale nie, jest to tylko i wyłącznie zabezpieczenie na czas transportu i wystawiania. Kolejny element, który często bywa zaszywany, to kieszonka piersiowa, czyli brustasza. Jest ona zaszywana również po to, aby się nie defasonowała, aby ta listwa nie wyginała się. I także możemy zakładać, że bywały przypadki, gdzie klienci podczas przymierzania zostawiali tam coś po sobie i producent chciałby oszczędzić takich niespodzianek swoim klientom, chociaż myślę, że to raczej marginalny problem. Niemniej czasami bywa właśnie tak jak tutaj, że kieszonka jest zaszyta i zastanawiamy się wówczas, co zrobić. Martwimy się, że nie możemy użyć poszetki, że kupiliśmy jakąś wybrakowaną marynarkę, ale nie, również jest to w zdecydowanej większości wypadków właśnie zabezpieczenie na okres transportu, okres zanim takie ubranie trafi do swojego nowego właściciela. Jak możemy sprawdzić, czy jest to prawdziwa kieszeń? Przede wszystkim możemy spróbować wybadać podszewkę przez tkaninę, czy jest tam to wypełnienie tej kieszeni. Może to być trudne, ponieważ ta tkanina jest bardzo cienka, więc skuteczniejszym sposobem będzie włożenie palcy tutaj w kanty takiej kieszeni i zobaczenie. Zazwyczaj będzie tutaj przestrzeń na to, żeby chociaż mały palec włożyć i gdzieś tam zagłębić za ten szew, który, tak jak tutaj widać, nie pozwala mi głębiej zejść, ale po bokach jak najbardziej już można. Oznacza to, że najprawdopodobniej przychodzi tutaj właśnie fastryga, czyli takie robocze obszycie, które pomaga nam podczas szycia, czy tak jak mówię, podczas transportu, ale nie ma tam zostać docelowo. Nie jest to solidny szew, który jest obliczony na to, aby się nie rozpadł przez lata. Jeśli włożymy palec w ten kant kieszeni i spróbujemy rozszerzyć delikatnie tę tkaninę, zauważymy, że ta fastryga delikatnie się rozchodzi, szwy się naprężają, ale też jakby są lepiej widoczne. I w tym momencie też możemy często zauważyć już w środku podszewkę samej kieszeni i mamy pewność, że tam ona jest. Tylko musimy rozpruć szew. Tutaj przyda nam się narzędzie do rozpruwania takich szwów i jest to urządzenie, które wszystkie krawcowe doskonale znają. I jeśli mamy w domu maszynę do szycia, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że właśnie tam znajduje się takie narzędzie, ale jeśli go nie mamy, możemy użyć po prostu nożyczek do paznokci czy jakiegoś delikatnego nożyka i właśnie na zasadzie rozsuwania tych szwów, dotarcia do nitek, które już wystają, możemy je po kolei przecinać, a później wydobyć wszystkie resztki nitek i w ten sposób uzyskamy kieszeń zdatną do użytku. Nie polecam rozrywania całkowicie tej fastrygi siłą rąk, ponieważ możemy naciągnąć tkaninę, możemy także naruszyć szwy, które tam powinny zostać.
Jest prawdopodobne, że udałoby nam się to zrobić bez szkody dla ubrania, ale po co ryzykować? Kolejny element, który bywa zaszywany, to także kieszenie dolne. No i w tym wypadku raczej będziemy mieli schowaną patkę do środka i kieszeń będzie się prezentowała tak, jak takie proste, eleganckie rozcięcie. Tutaj również możemy zastosować tę samą metodę, czyli sprawdzić, czy jest możliwość włożenia palca po bokach. Możemy sprawdzić, czy wyczujemy przez tkaninę podszewkę tej kieszeni i na tej samej zasadzie możemy zabrać się do otwierania i rozszywania tego całego szwu, wyciągania tych nitek, żeby przypadkiem one tam nie zostały i nie robiły złego wrażenia. I na koniec możemy wyciągnąć patkę i stosować ją na co dzień. Jeśli patki nie ma, jest tylko rozcięcie i mamy wrażenie, że kupiliśmy wybrakowaną marynarkę, to tym bardziej powinniśmy sprawdzić tę kieszeń. Zatem po zakupie nowego ubrania koniecznie powinniśmy sprawdzić te elementy. W pierwszej kolejności należy rozpruć te szlice, tę fastrygę na szlicach, bo to będzie źle wyglądało podczas noszenia. Pozostałe elementy raczej zaszyte będą utrudniały nam noszenie takiej marynarki, ale nie będą tak bardzo rzucały się w oczy. Niemniej i tak polecam poddać to takiej drobnej obróbce. Przejdźmy teraz do miejsc, które mogłyby się wydawać, że należałoby je rozpruć, aby w pełni z nich korzystać, ale może to być niebezpieczne. I zacznijmy tutaj z powrotem od tych kieszeni, ponieważ nie zawsze będzie tam kieszeń ukryta. Dlatego też polecam mocno sprawdzać, czy faktycznie można ten palec tam włożyć, czy szew nie jest stały, tylko jest to fastryga i czy wyczuwamy podszewkę. Ponieważ w niektórych ubraniach tylko symuluje się kieszenie. Tak może być na przykład w damskiej odzieży. Niekiedy ta brustasza jest tylko naszytą listwą, ale w środku nic nie ma. I gdybyśmy otworzyli tę kieszeń w środku, po prostu zrobilibyśmy tam dziurę. Dlatego należy się skupić na tym, żeby zweryfikować naprawdę, czy jest sens rozpruwania tych ubrań. Czasami może się zdarzyć, że kamizelka ma również symulowane kieszenie i również w tym wypadku powinniśmy sobie to odpuścić. Po co się to robi? Po to, żeby na przykład zdynamizować ubranie, ale także aby zmniejszyć elementy, które mogą pogrubiać tkaninę. Na przykład w ubraniach letnich możemy rezygnować z kolejnych warstw, tak jak z podszewki, ale również na przykład moglibyśmy zrezygnować z samych kieszeni, aby ubranie było bardziej przewiewne. Nie mówię, że to się stosuje często, w marynarkach z wyższej półki raczej czegoś takiego nie znajdziemy, ale zanim uszkodzimy swoje ubranie, warto sprawdzić dwukrotnie. Kolejny element, który można skusić do rozprucia, to będzie butonierka. Butonierka, czyli dziurka po guziku, taka pozostałość, relikt po czasach, kiedy marynarki można było zapiąć pod szyją.
Została tutaj jako element zdobniczy i mężczyźni wkładali tam kwiatki. Z czasem przestali, więc ten otwór przestał być tutaj konieczny, ale jako element, który dynamizuje klapę, dynamizuje ten rejon marynarki, pozostała i często producenci naszywają po prostu udawaną dziurkę, ale jej tam w środku nie ma. Jeśli chcielibyśmy włożyć kwiatka, musielibyśmy ją rozpruć. I tutaj polecam ostrożność, bo wydaje nam się, że mamy tutaj obszytą dziurkę i wystarczy ją rozciąć, ale czasami moglibyśmy przez przypadek przeciąć szwy, co by skutkowało zniszczeniem się takiego szwu, nitki by wyszły i wyglądałoby to źle. Ale także istnieje ryzyko, że ten szew jest tak bardzo udawany, że on nawet przechodzi z góry na dół i tak naprawdę nie ma tutaj miejsca, w którym moglibyśmy ciąć. Sam wszystkie butonierki w moich starszych marynarkach rozcinałem u krawca, który też ręcznie obrzucał dziurkę. Jest to na pewno bezpieczne rozwiązanie. Więc jeśli nie mamy doświadczenia krawieckiego i nie chcemy robić całości samodzielnie, polecam to zostawić profesjonalistom. W tym wypadku mamy tutaj butonierkę, która jest tylko do połowy przecięta, co umożliwia włożenie kwiatka, ale już nie przełożenie guzika. I również w tym wypadku nie zalecałbym rozcinania tej dziurki do samego końca, bo także możemy sobie zniszczyć ten rejon, a mały otwór na łodygę kwiatka, jeśli będziemy chcieli go włożyć, zdecydowanie wystarczy. Następnie mogłoby nas kusić zdjęcie szwu od stębnowania. Jest to takie ozdobne przeszycie, które nawiązuje do roboczego przeszycia przygotowującego podczas szycia całego ubrania i występuje ono tutaj wzdłuż krawędzi klapy na kołnierzu. Tutaj zobaczymy też to na listwie brustaszy i na patce od kieszonki. Jest to również element zdobniczy, nie powinniśmy go ruszać. Nie jest to tylko fastryga, która miała zabezpieczyć na czas transportu. Jeśli nam się nie podoba ten element, a wcale nie musi, bo jest to raczej nowoczesny element, który stosujemy po to, aby urozmaicić marynarkę. On też obniża nieco poziom formalności, więc jeśli nam się to nie podoba, po prostu wybierajmy marynarki bez niego. I na koniec mogłoby nas kusić rozpruwanie czy otwieranie naszych mankietów marynarki. W marynarkach z wyższej półki możemy zobaczyć mankiety, które można swobodnie rozpiąć. Rękaw można podwinąć i wygląda to fajnie, nowocześnie, młodzieżowo wręcz, ale w wielu marynarkach nadal nie stosuje się odpinanych guzików. Będą tutaj guziki naszyte i symulowane dziurki na guziki, tak jak w tym wypadku. Tutaj również podszewka nie jest w żaden sposób przygotowana do tego, aby otwierać taki rękaw. Dlatego gdybyśmy chcieli rozciąć te dziurki od guzików, trafimy na ten sam problem co przy butonierkach, ale będzie tutaj jeszcze większy problem z przystosowaniem całego mankietu do tego, aby się otwierał. Jest to większa przeróbka i Jeśli nie mamy doświadczenia, a tutaj raczej potrzebowalibyśmy go więcej, powinniśmy zostawić taką przeróbkę krawcowi. On zdecydowanie będzie w stanie to zrobić, jeśli bardzo nam zależy na takim efekcie. To już wszystkie elementy, które zwróciły moją uwagę. Jeśli przychodzi Wam do głowy coś jeszcze w męskiej garderobie, co bywa zafastrygowane, zaszyte, po to, aby w domu już to docelowo otworzyć, żeby ubranie dobrze się prezentowało, koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Niektóre z tych rad mogą się czasami nam wydawać banalne, bo po prostu wiemy o tym od lat, ale zawsze musi być ten moment, w którym ktoś nam powie o tym, że te kieszenie albo szlice z tyłu należy w domu otworzyć, a patrząc po ulicach, niestety w sklepach sprzedawcy nie odrabiają tego zadania i nie informują swoich klientów. Zatem mam nadzieję, że pomogłem Wam tym filmem. Koniecznie sprawdźcie, co macie w garderobach i czy nie wymaga to tej drobnej przeróbki. Ja już na tym kończę, a my tradycyjnie widzimy się w kolejnym filmie. Zatem pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!